Jeśli chcesz zarządzać innymi, najpierw się ogarnij we własnym zakresie.
Patrzę na człowieka maksymalnie renesansu, który zajmuje się milionem spraw. To pierwsze pytanie, które mi przychodzi do głowy, te, te czasy to czasy specjalistów czy ludzi interdyscyplinarnych?
I tak, i tak. Z jednej strony wiemy w nauce, że życie jest interdyscyplinarne, rzeczywistość jest interdyscyplinarna i właściwie podchodzić inaczej, hermetycznie w obrębie danej dyscypliny jest zawsze ograniczeniem, czyli mimo wszystko oddalamy się od prawdy. Natomiast istnieje inna rzeczywistość, mianowicie organizacja badań, organizacja nauki. I tu niestety pokutuje podejście porządkujące, segregujące, urzędnicze.
Takie zawężające.
Tak jest. I z punktu widzenia logiki Excela, logiki tabeli i tak dalej, no rzeczywiście lepiej jest, jeśli się zasklepiamy w dyscyplinie. Co więcej, najlepiej, żeby dało się to bardzo czytelnie rozdzielić. No i w ten sposób, tak jak mówiłem, oddalamy się od jądra istoty nauki. Dlatego rzeczywistość jest interdyscyplinarna, a nauka niekoniecznie.
No właśnie, to jest też bardzo symboliczne miejsce. Jesteśmy na terenie Politechniki, jest tutaj człowiek z uniwersytetu, a bo, bo takie jest właśnie myślenie. Ja słyszałam teorię o tym, że takie największe, potężne firmy w swoich zespołach zawsze mają ludzi z różnych dyscyplin, dlatego że największe, naj, najbardziej odkrywcze projekty się rodzą w umysłach ludzi, którzy patrzą szeroko.
Właściwie zarządzanie takim kapitałem, jakim są pomysły, koncepcje, idee, to już samo w sobie jest wysoka kompetencja, czyli umiejętność niewytracenia, niezgubienia dobrego pomysłu. Natomiast w codziennej rzeczywistości pomysły bardzo często gdzieś ulatują, dlatego że w danym momencie nie trafiają na odpowiedniego słuchacza, rozmówcę, warunki do wdrożenia i parują. Nie mam pomysłu na bankowanie pomysłów, na ich w jakiś sposób przechowywanie.
I zrozumienie, że mają wartość, mega wielką wartość.
Tak, tak, że ta ulotna, ulotna cząstka jest wiele warta, że zestawienie, odpowiednie zestawienie kilku zdań, kilku, powiedzmy, wizji w kompletną całość, to jest wartość sama w sobie. I rzeczywiście spotykamy się z sytuacją, że bardzo trudno jest wdrożyć pomysł nietypowy, pomysł interdyscyplinarny. Natomiast nie zmienia to faktu, że ma to swoje zalety. Te zalety to pewnego rodzaju selekcja. Kto przetrwa te wszystkie niedomogi, te wszystkie przeszkody, trudności i tak dalej, Zakłada się, że jest bardziej odporny, że jest mniej podatny na niedogodności, że tak czy siak poradzi sobie. Że nawet jeśli spotka go przeciwność losu nieprzewidziana dzisiaj, to ta zaprawa spowoduje, że będzie co do zasady gotów stawiać czoło tym przeszkodom. Tak.
To tak od ogółu do szczegółu, bo od razu mi przychodzi do głowy pewien projekt, który pan koordynuje i prowadzi, jest kierownikiem zespołu, polegający projekt na tym, nagradzany już przecież, że młody człowiek, który boryka się z autyzmem, nie mówi, Maciek Oksztulski, kończy studia prawnicze i rozpoczyna studia doktoranckie.
Maciek.
To, to się wydaje niemożliwe na starcie.
Małe rzeczy niemożliwych, jeśli to jest kwestia woli człowieka. Natomiast myśmy zakładali, że istnieje spore ryzyko technicznych ograniczeń, czyli takich, których nie przeskoczymy mimo dobrej woli. I na obecnym etapie większość tych przeszkód udało się pokonać. Maciek bardzo, bardzo się stara na zajęciach logopedycznych, żeby przełamać swoją barierę, która jest jednocześnie jego traumą. Mianowicie no, niemówienie. Celowo używam takiego zwrotu niemówienie, bo tak jest fachowo. To jest niemówiący autysta z zasady. Natomiast autysta obdarzony intelektem nieprzeciętnym, rzeczywiście o dużej wydolności, spostrzegawczością nieprzeciętną i tak sobie to upodobał, żeby próbować mówić. To jest jego taka idea fix. Jakby to powiedzieć, dla badań nie jest to konieczne, ale dla niego, żeby być tym odważnym badaczem, który chce szukać prawdy, który chce przełamywać bariery, no jest to, myślę, pewna karma. I dlatego trzeba podchodzić.
No ale dostał wielkie wsparcie w was, dostał wielkie wsparcie ludzi, którzy mówili, pomożemy.
Dobrą wolę dostał, natomiast myśmy się uczyli razem z nim, bo nie, ani nie wykształciliśmy się na fachowców w tej dziedzinie, ani też nie zostaliśmy obdarzeni jakimś tam powołaniem. Konieczność jest matką wynalazków. Przyznam szczerze, że system nie był gotowy. Teraz się powoli otwiera, ale to też jest takie odkrycie, odkrywanie się bardziej na zasadzie ciekawostki, bardziej na zasadzie fajnej atmosfery, chęci zrobienia czegoś pożytecznego. Pełne zrozumienie. To wymagałoby podpisania się pod zało- założeniem. To my mamy interes, żeby dotrzeć do wyjątkowych pokładów talentów, jakie ma w sobie autysta. Większy interes, aniżeli autysta, który potrzebuje pomocy.
Panie profesorze, yy, siedzi tutaj bardzo doświadczony prawnik z ogromnym doświadczeniem, dorobkiem naukowym, szkoleniowym. Chciałam zapytać, jak pan y, szkolił współczesnych prawników? Wywróciłby pan trochę system? Pozmieniał w dydaktyce zasady?
Teraz jest taka moda w całym świecie, żeby reformować. Każdy chciałby przejść do historii, chciałby być odkrywcą nowych rozwiązań. Problem w tym, że reforma dotyczy nie mnie samego, tylko innych. Teoretyk zarządzania Peter Drucker użył takiego ciekawego określenia, zwrotu. Jeśli chcesz zarządzać innymi, najpierw się ogarnij we własnym zakresie. Bardzo upraszczam. I kimże ja jestem, żeby mówić innym, szerokim gremiom, jak mają funkcjonować. Ale mogę włączyć się do dyskusji. I ten mój głos do dyskusji opieram na swoim doświadczeniu dydaktycznym, swoim doświadczeniu organizacyjnym. Przez dwie kadencje byłem prodziekanem do spraw studenckich właśnie. Bardzo lubię studentów, angażuję się w ruch studencki, w rozmaite inicjatywy działania. Dużo z nimi rozmawiam, sam jestem ojcem trójki dzieci, moja córka jest studentką państwa uczelni. Mimo że dostała się na prawo, wybrała Politechnikę i nie boleję nad tym.
To jest dopiero symbol interdyscyplinarnej rodziny.
To jest jej, jej decyzja i jest zadowolona. I muszę Państwu powiedzieć, że na bazie tego wszystkiego sądzę, że kształcenie prawników w dwudziestym pierwszym wieku trzeba reformować, ale nie przesadnie. Bo reforma nadmierna jest jak moda, która wiadomo, że przeminie. Ta moda najbardziej intensywna. To, co najmodniejsze, wiadomo, że przejdzie, przeminie. Zostają klasyki. Zostawiłbym na pewno w edukacji prawniczej to, co klasyczne. Prawnik, żeby rozumieć, czym jest prawo, podchodzić do prawa jak do prawa, nie bawić się nim, nie majstrować, nie traktować go jako użytecznego narzędzia, tylko raczej jako pewną świętość, do której podchodzi się pieczołowicie i z troską, no to prawnik musi na, na pewno skosztować klasyki. A z drugiej strony prawnik, żeby radzić sobie z tą klasyką w nowoczesnym świecie, musi posiąść pewne umiejętności, musi posiąść szereg zdolności, szereg technicznych nowinek, które pomogą mu maksymalnie skutecznie wdrożyć klasykę. To tak w telegraficznym skrócie. Wydaje mi się, że z całą pewnością też nie wolno ograniczyć się w kształceniu prawników do kształcenia prawników na Wydziale Prawa. Tak naprawdę skądś ci ludzie przyszli, czyli trzeba sięgnąć do szkół, a nawet przedszkoli. Przykładowo jak uczyć alternatywnych metod rozstrzygania sporów. W sporze o zabawkę dzieci muszą otrzymać lekcję w przedszkolu, że jeżeli się kłócą, to słabo. Natomiast jeżeli się dogadają, to nagroda. Czyli uczymy ich, że kompromis jest czymś dobrym. Później będzie za późno. W szkole trzeba dać podstawę prawu. Prawo jest niedoreprezentowane. Uważam, że o ile przyszły student biologii ma biologię i to długo, przyszły student historii ma historię, informatyki informatykę, a przyszły student prawa ma odrobinkę wiedzy o społeczeństwie, która jest nudna. I mówiąc krótko, mało ciekawa. Owszem, nauczyciele stają na rzęsach, żeby było ciekawie, ale jest to trudne. Pojawiają się profile, wąskie profile, <laughs> ale osobiście uważam, że prawo jest istotne w życiu każdego człowieka. Poza tym mm, powinno to być zmontowane tak, że ten prawnik, który za chwilę, ten przyszły prawnik, który zdecyduje się na studia prawnicze, on powinien mieć na początku propedeutykę, czyli podstawy prawa, a później decydować się na specjalizację. Być może w paru przypadkach pilotażowych gdzieś tak jest. Jeśli coś przekręcam, to przepraszam tych, którzy włożyli serce, żeby było lepiej. Róbcie to dalej. Gorąco zachęcam. Natomiast wydaje mi się, że właśnie ta interdyscyplinarność, znowu do niej powrócę, w podejściu do kształcenia, żeśmy chcieli tego prawnika przygotować do życia zewnętrznego mądrze, czyli czy on zostanie prawnikiem w todze, czy zostanie menedżerem bankowości, handlu, czy zostanie samorządowcem, czy zostanie przedstawicielem organizacji pozarządowej, czy kimkolwiek innym, jakimś freelancerem. Ważne jest, żeby ten człowiek został przez nas zaopatrzony możliwie dobrze, w szeroki pakiet, żebyśmy się nie bali ujawnić jego odmienności, pomóc mu w tej odmienności i nie dać wmówić sobie, że to jest niemerytoryczne, niepoważne, że to jest zaprzeczenie kształcenia na prawie.
I wykorzystać cały potencjał.
Jeżeli szukamy prawdy, a tak powinno być, no to szukamy prawdy do końca. Według mnie w ogóle taka spójność pomiędzy badaniami naukowymi i dydaktyką. Powinniśmy to, co badamy, przekładać na programy nauczania, tego uczyć, a później uzyskiwać w efekcie wybitnego absolwenta, który umie takie rzeczy, których inni niekoniecznie.
Panie profesorze, bardzo, bardzo dziękujemy za to spotkanie, za to spojrzenie na świat, który jest bardzo, bardzo interdyscyplinarny i bardzo specjalizujący.
Do usług. Zapraszam, jeśli ktoś chce ze mną pogadać o nauce, Wydział Prawa, będzie mi miło.
Podpisujemy się. Zaproszenie naszego gościa wciąż aktualne. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.